Rozdział 9. Oburzenie pani Linde. 2 tygodnie minęły od przybycia Ani na Zielone Wzgórze, a pani Linde nie zjawiła się jeszcze, by ją obejrzeć. Trzeba jednak oddać sprawiedliwość, że nie stało się to z jej winy. Ciężka influenza zmusiła tę czcigodną niewiastę do pozostania w domu. Pani Małgorzata rzadko chorowała i żywiła wyraźną pogardę dla osób słabowitych. Influencę jednak uważała nie za chorobę, ale za pewnego rodzaju karę opatrzności. Lecz skoro tylko lekarz pozwolił jej wyjść z domu, natychmiast pośpieszyła na Zielone Wzgórze, umierając z ciekawości, jak też może wyglądać przyjęta przez Cuthbertów sierota, co do której najrozmaitsze gadki i domysły krążyły pośród mieszkańców Avonlea. Ania zużytkowała jak najlepiej wszystkie chwile tych minionych 2 tygodni. Zaznajomiła się już z każdym drzewem i z każdym krzaczkiem koło domu. Odkryła maleńką ścieżynę, która prowadziła poprzez sad jabłkowy i dalej przez las. Zbadała ją też do końca. Ścieżka biegła wzdłuż strumienia, przez most pomiędzy kępami sosen i pod sklepieniem splecionych ze sobą dzikich wiśni. Potem wiła się przez zakątki gęsto zarośnięte paprociami i ginęła pod kołyszącymi się koronami olch i klonów. Ania zaprzyjaźniła się ze źródełkiem w dolinie, z cudnie głębokim, lodowatym, kryształowym źródełkiem. Wypływało ono z pomiędzy gładkich, czerwonych kamieni piaskowca i obrzeżone było wielkimi, podobnymi do palm kępami paproci. Przez ten most Ania biegła lekkim krokiem ku porośniętemu lasem wzgórzu, gdzie panował wieczorny zmrok pod grubymi, gęsto rosnącymi jodłami i sosnami. Kwitły tam jedynie miriady zachwycających konwalijek, tych najskromniejszych i najmilszych kwiatów leśnych oraz blade, powiewne astry, niby duszyczki zeszłorocznych kwiatów. Cienkie pajęczyny unosiły się jak srebrne nici pomiędzy drzewami. Gałązki zaś i szyszki sosen zdawały się szeptać i serdecznie gawędzić ze sobą. Wszystkie te wspaniałe wyprawy badawcze dokonywane były w chwilach przeznaczonych na zabawę. Po powrocie dziewczynka zarzucała Mateusza i Marylę opowiadaniami o wszystkim, co odkryła. Mateusz nie uskarżał się na to, słuchał milcząc z uśmiechem zadowolenia na ustach. Maryla pozwalała na to bajanie, dopóki nie spostrzegła, że sama się nim zaczyna interesować. Wówczas przerywała potok wymowy Ani krótkim rozkazem zamknięcia ust.
Kiedy pani Małgorzata nadeszła, Ania była w sadzie. Zacna niewiasta zbliżyła się do domu powoli, krocząc poważnie przez bujne, kołyszące się trawy, usiane rudawymi plamami zachodzącego słońca. W rozmowie z Cuthbertami znalazła dobrą sposobność opowiedzenia wszystkich szczegółów swej choroby. Z tak widoczną przyjemnością rozpamiętywała każde podwyższenie temperatury i najmniejszy ból, że Maryla doszła do wniosku, iż nawet influenza może dać pewne zadowolenie. Po wyczerpaniu wszystkich szczegółów pani Małgorzata poruszyła właściwy cel swych odwiedzin. Zadziwiające rzeczy opowiadano mi o tobie, Marylo, i o Mateuszu. Sądzę, że nie byłaś bardziej zdziwiona niż ja, odpowiedziała Maryla. Teraz pogodziłam się już z tą niespodzianką. Była to w istocie niezwykle przykra pomyłka, rzekła ze współczuciem pani Małgorzata. Czy nie można było odesłać małej? Właściwie mogliśmy to uczynić, lecz postanowiliśmy tego nie robić. Mateusz polubił ją bardzo, a i mnie, muszę przyznać, też się spodobała, pomimo że naturalnie ma pewne wady. Dom nasz jakby odżył. To taki jasny promyczek, takie miłe stworzenie. Maryla powiedziała więcej niż początkowo miała zamiar, gdyż wyczytała na twarzy pani Linde bardzo wyraźną naganę. Ciężką odpowiedzialność wzięłaś na swe barki, rzekła znowu pani Linde ponuro. Tym bardziej, że nie masz wszakże najmniejszego doświadczenia w postępowaniu z dzieckiem. Z pewnością nie znasz prawie wcale jej charakteru, a nikt nie może przewidzieć, co wyrośnie z takiego obcego stworzenia. Nie chcę ci jednak odbierać odwagi, Marylo. Nie potrafiłabyś tego uczynić, odpowiedziała Maryla sucho. Nie waham się z chwilą, gdy raz coś postanowię. Ale może zechcesz zobaczyć Anię? Zawołam ją. Po chwili wpadła Ania z twarzyczką rozpromienioną z powodu jakiegoś nowego odkrycia w sadzie, lecz zaskoczona niespodzianą obecnością obcej osoby, nieśmiało zatrzymała się u drzwi. Niewątpliwie wyglądała dość dziwacznie w krótkiej i ciasnej sukience z szorstkiej wełny przywiezionej z domu sierot, spod której chude jej nogi wydawały się jeszcze dłuższe niż były w istocie. Piegi na twarzy żółciły się liczniej i widoczniej niż kiedykolwiek. Rozwiane przez wiatr włosy były w niezwykłym nieładzie, a barwa ich wydawała się jeszcze bardziej ognista niż kiedykolwiek. To pewne, że nie wybrali cię ze względu na twoją urodę, odezwała się pani Linde, przesadnie nadymając usta. Należała ona do tych zachwycających i bardzo lubianych osób, które szczycą się tym, że bezwzględnie i wprost wypowiadają swe zdanie każdemu.
Jakież to chude i nędzne stworzenie, Marylo. Zbliż się, dziecko, niech ci się lepiej przyjrzę. Ach, czy kto widział kiedy podobne piegi? A włosy czerwone, istna marchew. Chodźże bliżej, mała, powiadam ci. Ania zbliżyła się, lecz wcale nie w ten sposób, jak pani Małgorzata tego oczekiwała. Jednym susem przeskoczyła kuchnię i znalazła się obok mówiącej z twarzyczką zapłonioną od gniewu, z drgającymi ustami, drżącą z rozgoryczenia od stóp do głów. Nienawidzę pani, zawołała zdławionym głosem, tupiąc nogą w podłogę. Nienawidzę pani, nienawidzę pani! Wołała, tupiąc mocniej za każdym wyrazem. Jakim prawem śmie mnie pani nazywać chudą i brzydką? Jakim prawem pani mówi, że jestem piegowata i ruda? Pani jest ordynarną, źle wychowaną kobietą bez serca! Aniu! Zawołała stropiona Maryla. Ale Ania stała naprzeciw pani Linde z głową wysoko podniesioną, z pałającymi oczyma, z rękami zaciśniętymi. Cała jej postać wyrażała zacięte oburzenie. Jak pani śmie mówić o mnie to wszystko? Powtarzała gwałtownie. Co by też pani uczyniła, gdyby tak się o pani wyrażano? Co by też pani sobie pomyślała, jeśli by powiedziano, że jest pani niezgrabna i tłusta i nie ma prawdopodobnie ani źdźbła wyobraźni? W tej chwili mało mnie obchodzi, że ranię pani uczucia. Przeciwnie, chcę je zranić. Nikt nigdy nie postąpił wobec mnie tak niegodziwie. Nikt. Nawet pijany mąż pani Thomas. I nigdy pani tego nie wybaczy. Nigdy! Tupnięcie i jeszcze raz tupnięcie. Czy ktokolwiek widział kiedy coś podobnego? Zawołała oburzona pani Małgorzata. Aniu, pójdź do swego pokoju i nie wychodź, dopóki ja tam nie przyjdę, rzekła Maryla z trudnością odzyskując panowanie nad sobą. Ania rozpłakała się i trzasnąwszy drzwiami do sieni, jak wicher pomknęła po schodach na górę. Silny trzask na facjatce oznajmił, że drzwi jej pokoju zamknięte zostały z nie mniejszą gwałtownością. O, nie zazdroszczę ci wychowywania tej osóbki, rzekła z niewysłowioną ironią pani Małgorzata. Maryla otworzyła usta, by wyrzec coś usprawiedliwiającego czy potępiającego, lecz to, co wyrzekła, pozostało dla niej samej niewytłumaczone zarówno wówczas, jak i potem. Nie powinnaś była szydzić z jej powierzchowności, Małgorzato. Marylo Cuthbert, chyba nie masz zamiaru bronić tego dzikiego postępowania, którego tylko co byłyśmy świadkami, rzekła oburzona pani Linde. Nie, Odpowiedziała powoli Maryla. Wcale nie mam zamiaru stawać w jej obronie. Ania postąpiła bardzo brzydko i otrzyma ode mnie surową nauczkę. Lecz musimy uwzględnić pewne okoliczności. Nie uczono jej nigdy tego, co należy, a czego nie należy czynić, a ty stanowczo byłaś dla niej zbyt okrutna. Maryla nie potrafiła wstrzymać się od tej ostatniej uwagi, pomimo że znowu sama się sobie dziwiła. Pani Małgorzata wstała z miną obrażonej dumy i godności. Tak, widzę, Marylo, że tutaj będę musiała bardzo liczyć się ze słowami, jeśli należy mieć względy przede wszystkim dla uczuć rozmaitych sierot, przywiezionych nie wiadomo skąd. <laughs> Nie gniewam się, bynajmniej nie lękaj się tego. Za bardzo mi was żal, by się na was gniewać. Przeżyjesz niejedną ciężką chwilę z tym dzieckiem. Jeśli jednak posłuchasz mojej rady, czego przypuszczalnie nie zrobisz, pomimo że zasługuje na zaufanie, bo przecież wychowałam 10 dzieci i pochowałam dwoje, to dasz jej tę surową nauczkę, o której mówiłaś, brzozową rózgą. Zdaje mi się, że to byłaby najwymowniejsza nauka dla tego rodzaju dziewczyny. Charakter jej jest pewnie równie ognisty jak jej włosy. No, do widzenia, Marylo. Mam nadzieję, że od czasu do czasu wstąpisz mnie odwiedzić tak, jak to dotąd bywało. Nie przypuszczasz chyba, abym ja się śpieszyła z następnymi odwiedzinami z chwilą, gdy można tu być narażonym na tego rodzaju przyjęcie. Coś podobnego bowiem przekracza wszelkie moje dotychczasowe doświadczenia. I pani Małgorzata z wielką godnością i szacunkiem dla swej okrągłej figury podniosła się i powoli ruszyła w drogę. Maryla zaś, przybrawszy bardzo surowy wyraz twarzy, udała się do pokoiku na facjatce. Idąc po schodach zawahała się jednak, niepewna, co powinna uczynić. Była bardzo stropiona tym, co się zdarzyło. Co za nieszczęsny traf, że Ania właśnie wobec pani Małgorzaty Linde okazała się taką złośnicą. I nagle Maryla z przykrością zdała sobie sprawę, że bardziej odczuwa upokorzenie z powodu tego zajścia niż przykrość z odkrycia tak poważnej wady u swej wychowanki. Jakże należało ją ukarać? Przyjacielska rada użycia rózgi brzozowej, o której błogosławionym działaniu świadczyć powinny były wszystkie dzieci pani Małgorzaty, nie przypadła do gustu Maryli. Nie wyobrażała sobie, by mogła uderzyć dziecko. Należało więc poszukać innego sposobu, aby dać poznać Ani ogrom jej przewinienia.
Maryla zastała Anię leżącą na łóżku. Dziewczynka płakała gorzko, nie zwracając bynajmniej uwagi na to, że zabłoconym obuwiem brudziła pościel. Aniu, rzekła Maryla tonem wcale nie surowym. Nie było odpowiedzi. Aniu, mówiła już trochę ostrzej, wstań natychmiast z łóżka i posłuchaj tego, co ci powiem. Ania zerwała się i usiadła wyprostowana na krześle tuż obok. Twarzyczka jej była opuchnięta i zalana łzami, oczy nieruchomo utkwiła w podłodze. Ładnie postąpiłaś, Aniu. Czy ci nie wstyd? Ona nie miała prawa nazywać mnie brzydką i rudą, odpowiedziała dziewczynka z uporem. Tyś także nie miała prawa wpaść w taki gniew i mówić do niej w podobny sposób, Aniu. Wstydziłam się za ciebie, naprawdę wstydziłam się. Pragnęłam, byś się okazała grzeczną i uprzejmą wobec pani Linde, a tymczasem sprawiłaś mi taki wstyd. Nie pojmuję, dlaczego tak bardzo dotknęło cię powiedzenie pani Linde, że jesteś chuda i masz czerwone włosy. Przecież nieraz sama mówiłaś o tym. Ale to jest wielka różnica, czy ktoś sam o sobie coś mówi, czy też słyszy to od innych osób, jęknęła Ania ze łzami w głosie. Można wiedzieć, jak coś naprawdę wygląda, lecz mieć trochę nadziei, że ludzie myślą inaczej. Maryla myśli zapewne, że mam bardzo niedobry charakter. Ale cóż mogę na to poradzić? Kiedy pani Linde zaczęła w ten sposób mówić do mnie, nagle coś jakby zerwało się we mnie i popchnęło naprzód. Musiałam jej odpowiedzieć. Pięknieś się przedstawiła, to nie ulega wątpliwości. Pani Linde zdobyła ładną historyjkę do opowiadania znajomym. A że opowiadać będzie, możesz być tego pewna. Bardzo źle się stało, żeś nie potrafiła zapanować nad sobą, Aniu. Czy by pani potrafiła, gdyby jej ktoś powiedział tak wprost, że jest chuda i brzydka? Broniła się Ania ze łzami. Nagle dawne wspomnienie odżyło w pamięci Maryli. Była bardzo młodą dziewczynką, kiedy razu pewnego usłyszała, jak któraś z jej ciotek rzekła do drugiej: szkoda, że to takie brzydkie, śniade stworzenie. Maryla kończyła już lat 50, a dotąd nie zapomniała owego ukłucia. Nie twierdzę, że pani Linde postąpiła słusznie, mówiąc w ten sposób do ciebie, Aniu, dodała łagodniej. Małgorzata jest zbyt szczera. Nie usprawiedliwia to jednak wcale twego postępku. Jest to osoba starsza, nieznana ci i u mnie w gościnie. Dostateczny powód, abyś się wobec niej zachowywała z szacunkiem. Tymczasem byłaś niegrzeczna i zuchwała. Tutaj Maryla wpadła na zbawienny pomysł kary. Pójdziesz więc do niej do mieszkania i powiesz, że jest ci bardzo przykro, żeś tak brzydko wobec niej postąpiła i poprosisz ją o przebaczenie.
Nie uczynię tego, odpowiedziała Ania ponuro i stanowczo. Niech mnie Maryla ukarze w jakikolwiek inny sposób. Może mnie zamknąć w ciemnym, wilgotnym lochu zamieszkanym przez węże i jaszczurki. Może za pożywienie dawać mi jedynie chleb i wodę, a nie będę się skarżyła. Ale nie mogę prosić pani Lindę o przebaczenie. Nie przywykliśmy zamykać ludzi w ciemnych, wilgotnych lochach, rzekła Maryla sucho. Zwłaszcza, że trudno byłoby je znaleźć w Avonlea. Ale powinnaś i musisz przeprosić panią Lindę. W przeciwnym razie pozostaniesz w swoim pokoju do chwili, aż przyrzekniesz, że to uczynisz. Więc pozostanę w nim na zawsze, rzekła Ania drżącymi ustami. Bo nie mogę powiedzieć pani Lindy, że jest mi przykro, iż tak postąpiłam. Jakże mogłabym to powiedzieć? Przecież nie jest mi przykro. Martwi mnie, że Maryli zrobiła przykrość, ale cieszę się bardzo, że jej powiedziałam, co czuję. Sprawiło mi to zadowolenie. Nie mogę powiedzieć, że jest mi przykro, jeśli tak nie jest. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, żeby mi było przykro. Może wyobraźnia twoja będzie skłonniejsza do ustępstw jutro rano, rzekła Maryla, zabierając się do odejścia. Masz noc do zastanowienia się nad swoim sprawowaniem i do zmiany zdania. Przyrzekłaś mi sprawować się jak najlepiej, jeśli zatrzymam cię na Zielonym Wzgórzu. Tymczasem dziś po południu dałaś dowód, że nie pamiętasz o swej obietnicy. Maryla zeszła do kuchni stroskana i zirytowana. Była niezadowolona zarówno z Ani, jak i z siebie, gdyż ilekroć przypominała sobie niezwykle osłupiały wyraz twarzy pani Małgorzaty, usta jej drgały i odczuwała nieprzepartą ochotę roześmiać się serdecznie.